Jak zaczyna dzisiejsza Ewangelia opis spotkania Chrystusa ze swoimi uczniami. Było to wieczorem owego pierwszego dnia tygodnia. Wieczorem tego dnia, dnia zmartwychwstania, przychodzi Chrystus do swoich uczniów, pokazuje rany przebitego boku i rąk i mówi im: pokój wam. Tak po prostu. Pokazuje rany i mówi: pokój wam. Po tym, co się stało w Wielki Piątek, o czym zaświadczają nam wszystkie opisy pasyjne, które jeszcze tak świeżo mamy w uszach, Chrystus miał na sobie setki ran. Kilkaset zachowało się na całunie turyńskim, który, jak wierzymy, jest relikwią grobu pańskiego. A według doświadczeń mistycznych świętej Brygidy, zatwierdzonych przez Kościół, Jezus miał na sobie ponad pięć tysięcy ran na całym ciele, w różnych miejscach. Ale po zmartwychwstaniu Chrystus pozostawił na swoim chwalebnym, przemienionym, przebóstwionym ciele jedynie pięć stygmatów na rękach, stopach i na boku. Te rany, moglibyśmy powiedzieć, to jakby streszczenie Ewangelii, to jakby kwintesencja dobrej nowiny, to widzialny obraz przekazu Chrystusowego. Idź i czyń to, co ci wskazuje serce. Idź i czyń dobro, mimo bólu, jaki sprawiają ci poranione stopy. Idź i czyń dobro, mimo twoich słabych, zranionych wielokrotnie rąk. Okazuj ludziom serce, które jest zranione i przeniknione miłością.
To jest kwintesencja Ewangelii. I taki właśnie obraz ujrzała w swoim widzeniu siostra Faustyna i kazała go namalować artyście, podpisując go wyznaniem: Jezu, ufam Tobie. I ten właśnie obraz mamy przed sobą. Jakby Chrystusa z wieczernika po swoim zmartwychwstaniu, który przychodzi i mówi do nas: pokój wam. Ten obraz to świadectwo miłości Boga do człowieka, ale ten obraz to także jak Ewangelia, wyzwanie dla nas: idź i czyń miłosierdzie. Rany Chrystusa są niewątpliwie namacalnym, widzialnym znakiem pewnego zła, które się dokonało, cierpienia, które doświadczał Chrystus. Ten niewinny, ten baranek prowadzony na rzeź. Ileż ran nosi każdy z nas, czy to właśnie na skutek swoich własnych grzechów, tego, że człowiekowi wydawało się, iż w życiu potrafi sam lepiej wybrać właściwszą drogę, która okazała się przepaścią. Ile ran nosi ludzkie serce i nosi każdy z nas jako wynik złości i przewrotności innych ludzi. I to nie tylko tych ran fizycznych, ale często bardziej, bardziej poważnych i głębszych ran duchowych, które nie pozwalają o sobie zapominać, które odzywają się co jakiś czas, mimo iż rzeczywiście człowiek chciałby zapomnieć i chciałby uporządkować swoje życie, ale one do nas wracają. Te wszystkie nasze rany, które nosimy na sobie, są owocem pewnego zła, które się dokonało. Czy to z naszej winy, czy z winy kogoś innego. Ale rany Chrystusa, bardziej niż owocem zła, są dowodem Jego miłości do człowieka. I dlatego są dla każdego z nas i w każdym czasie drogą i narzędziem do przezwyciężenia własnego bólu, własnych zranień i do okazania drugiemu człowiekowi miłości, temu, którego spotykamy na naszej drodze, każdemu, którego spotykamy na naszej drodze.
I taka jest dzisiaj tajemnica tego apostoła Tomasza, który został wprowadzony do Ewangelii. On nie wierzył, że Chrystus zmartwychwstał. Skądinąd możemy to zrozumieć? To była tak porażająca wiadomość, że mógł w pierwszej chwili nie uwierzyć. Nie wierzył, że Chrystus zmartwychwstał. Nie wierzył, że może być coś tak niezwykłego, co przerasta ludzkie wyobrażenie, ludzkie siły. Możemy powiedzieć, nie wierzył, że można pokonać złość, ból, smutek, nienawiść, rozgoryczenie, zniechęcenie i na nowo zacząć kochać. I dlatego przychodzi dzisiaj do Chrystusa, a On go prosi: dotknij moich ran. Dotyka ran także jako dowód rzeczywisty, wyraźny, powiedzielibyśmy materialny zmartwychwstania Chrystusa. Ale dotykając tych ran, utożsamił się z nimi, uczynił je swoimi. W tym znaczeniu, że te rany są wyrazem miłości Chrystusa. I wtedy właśnie uwierzył, to znaczy stał się prawdziwym apostołem, to znaczy tym, który jest gotów iść i świadczyć o Bożej miłości i okazywać tę miłość innym ludziom. Dotknięcie fizyczne niemal ran Chrystusa. Dlatego tak lubimy i chcemy przychodzić tutaj w to miejsce, aby zobaczyć na żywo, mówimy, obraz Chrystusa, obraz Jezusa Miłosiernego. Niejako Go dotknąć. Lubimy i chcemy i mamy Go w swoich domach. Spoglądając, nie możemy dzisiaj Chrystusa dotknąć rzeczywiście, ale kiedy Go spoglądamy na Niego, kiedy mamy Go blisko, to jesteśmy jak ten apostoł Tomasz, który chce dotykać ran Chrystusa. I być może dlatego także siostra Faustyna, jak Faustyna, jak sama wspomina, bardzo często doznawała łaski, szczególnej łaski, właściwej przeżyciom mistycznym, współcierpienia z Chrystusem i to zwłaszcza w okresie Wielkiego Postu. Przeżywała z Nim niemal fizycznie Jego mękę.
Wielokrotnie w jej dzienniczku znajdziemy potwierdzenie tego przeżycia. W jednym miejscu czytamy: towarzyszyłam mu w Ogrójcu i w ciemnicy, w badaniach sądowych. Byłam z nim w każdym rodzaju męki jego. Nie uszło uwagi mojej ani jeden ruch, ani jedno spojrzenie jego. Poznałam całą wszechmoc miłości i miłosierdzia Jego ku duszom. To wyznanie dowodzi, jak bardzo cierpiała razem z Chrystusem. Mamy w pamięci obraz cierpiącego Chrystusa. Jak bardzo cierpiała i tym bardziej uczyła się rozumieć i rozumiała, co znaczy miłosierdzie i jego potrzebę w świecie. To wielka i przyznać trzeba trudna tajemnica, ale tak ważna i tak potrzebna nam. Odkrywać miłosierdzie przez własne cierpienie. Cierpieć i być miłosierdziem. Myślę, że tak naprawdę nie ma innej drogi. Odkrywamy miłosierdzie i potrzebę miłosierdzia wtedy, kiedy sami doświadczymy mocno cierpienia. Doświadczymy, co to znaczy zranienie, doświadczymy, co to znaczy grzech, doświadczymy, co to znaczy niezasłużona krzywda, doświadczymy, co to znaczy bezradność własnego życia. Wtedy zobaczymy potrzebę miłosierdzia. Często wydawać by się mogło, że jest inaczej, że my miłosierdzie oczekujemy od ludzi, którym właściwie, można powiedzieć, się dobrze powodzi, którzy mają wszystko, mają zasobny portfel, mogą wesprzeć sym biednego człowieka. A życie pokazuje inaczej, że najbardziej hojnymi w okazywaniu miłosierdzia, także tego w wymiarze materialnym, to są ludzie najbiedniejsi, którzy doświadczyli cierpienia. To właśnie zranione dłonie Chrystusa, tego, który doświadczył największego cierpienia, jako absolutnie niewinny, jako Syn Boży, Przynoszą dzisiaj dar Ducha Świętego. Mówi Chrystus do uczniów i do zgromadzonych w wieczerniku. Weźmijcie Ducha Świętego. Ten dar Ducha Świętego niesie ze sobą przebaczenie i pojednanie, które jest pierwszym darem Bożego Miłosierdzia. Głębokie pojednanie i przebaczenie, kiedy Bóg mówi: nie ma już Twojego grzechu. Nie tylko, że o nim nie pamiętam. Nie ma, nie istnieje. Jesteś kimś nowym. Jesteś kimś, kto zaczyna życie. Jesteś kimś odrodzonym. My właśnie wiemy z własnego doświadczenia, jak niewiele możemy zrobić, nawet wtedy, kiedy mamy obie zdrowe ręce. A Chrystus czyni to wszystko przez swoje zranione dłonie. Daje Ducha Świętego. Zaprawdę miał rację, jeśli można tak powiedzieć, prorok Izajasz, który napisał, że w Jego ranach jest nasze zdrowie. Nasza siła znajduje się w zranionych dłoniach Chrystusa, który ofiaruje nam Ducha Świętego. To właśnie Duch Święty jest duchem żyjącego Boga, który daje siłę w przezwyciężaniu wszystkich trudności, daje siłę w znoszeniu bólu i pomimo tego daje siłę w czynieniu dobra. Jeśli żyjemy tym duchem zmartwychwstałego Chrystusa, to nawet zranionymi dłońmi, nasze, nawet naszym okaleczonym ciałem, chorym ciałem, jesteśmy w stanie czynić wiele dobra braciom, przynosić im radość i nadzieję, także tym, którzy są od nas daleko, którzy dzisiaj zostali wspomnieni na początku tej mszy świętej, chrześcijan w odległych krajach, którzy cierpią. Jesteśmy w stanie im pomóc naszym cierpieniem ofiarowanym na mocy daru Ducha Świętego, który przekracza wszelkie granice. Pokój wam. Te słowa usłyszane w dzisiejszej Ewangelii niosą głębokie przesłanie miłosierdzia właśnie. Nie ofiaruje się komuś pokoju, kto żyje w dobrobycie i nie doświadcza problemów. Te słowa tak naprawdę mają głęboki sens i znaczenie dla kogoś, kto jest przygnieciony, kto jest zagubiony, kto, kto nie, nie wie, jaka jest jego droga, kto się lęka, kto się boi.
Obietnica pokoju jest ważna dla tego, kto przeżywa rozmaite burze życiowe, i te zewnętrzne, materialne, fizyczne, jak i te wewnętrzne, burze sumienia. Ale sama obietnica pokoju nie na wiele by się zdała, gdyby nie szła za nią rzeczywista siła i pomoc. I Chrystus daje nam tę siłę i chce ją nam ofiarować w swoich łaskach. I dlatego dzisiaj, w dzisiejszą niedzielę, z taką szczególną ufnością przychodzimy w to miejsce. Po dar pokoju od zmartwychwstałego Chrystusa, który owocuje miłosierdziem. Siostra Faustyna w dzienniczku zapisała: dziś powiedział mi Pan, otworzyłam swe serce jako żywe źródło miłosierdzia. Niech z niego czerpią wszelkie dusze życie. Niech się zbliżają do tego morza miłosierdzia z wielką ufnością. Grzesznicy dostąpią usprawiedliwienia, a sprawiedliwi w dobrym utwierdzenia. Kto pokładał ufność w miłosierdziu moim, napełnię duszę jego w godzinę śmierci swym Bożym pokojem. To jest obietnica samego Boga i dlatego ona nas zawieść nigdy nie może.